Na niezwykle kameralnym i urokliwym stadionie w Plewiskach w sobotę 9 sierpnia rozegrane zostało spotkanie pierwszej kolejki piłkarskiej Orlen Ekstraligi Kobiet, w którym drużyna Lecha UAM Poznań podejmowała Stomilanki Olsztyn. Jak zatem spotkanie to podsumować mogą trenerzy obu zespołów?
My się cieszymy naprawdę. Ja powiedziałam chyba do kogoś wczoraj, że będzie 1-0, więc zaczynam od czarnowictwa dobrego. Bardzo się cieszę, no myślę, że zasłużyłyśmy na to zwycięstwo, patrząc przez przebieg całego spotkania, a nerwy wiadomo, że były i będą pewnie, bo to nasz debiut przy tylu kibicach na tym boisku i w Ekstralidze. Też małe zamieszanie gdzieś tam jeszcze ze strojami, więc dużo się działo, dużo takich dodatkowych smaczków, więc cieszę się, że przy tym wszystkim tak naprawdę wygrywamy to spotkanie i w tym debiucie możemy się cieszyć. No ogromne emocje, na pewno zapamiętamy ten dzień na długo.
No cóż, dwie połowy tego meczu. Pierwsza połowa nasza dominacja, brakowało skuteczności, brakowało finalizacji, brakowało przede wszystkim otwarcia możliwości do zdobycia bramki. Końcówka meczu, zespół gospodyń wyszedł z kontrą. No warto też to ocenić, czy to rzeczywiście była sytuacja na bramkę, czy to była sytuacja problemowa, jeśli chodzi o pozycję spaloną. Natomiast w drugiej połowie no już tutaj Lech zdecydowanie odważniej sobie poczyniał na tym boisku i miał możliwości jeszcze tutaj do lepszej finalizacji. Natomiast my też jesteśmy zespołem, który potrzebuje jeszcze chwili, potrzebuje zgrania przede wszystkim. To też było widoczne. No nic, można pogratulować dla zespołu gospodyni i patrzeć dalej na kolejne mecze w Ekstralidze.
Pierwszą historyczną bramkę w rozgrywkach Orlen Ekstraligi, która jednocześnie dała gospodyniom 3 punkty, zdobyła i Julia Przybył.
Z mojej perspektywy po prostu dopełniłam formalności, przyjęłam piłkę w pole karne, wybiegłam przed obrończynię i uderzyłam po krótkim rogu. Cieszę się, że ta piłka wpadła, bo tak naprawdę jedno z marzeń odhaczone, debiut w Ekstralidze, zwieńczony bramką, więc na pewno to cieszy.
Znakomita frekwencja i doskonała organizacja powoduje, iż na stadionie w Plewiskach chętnie grają drużyny różnego szczebla.
Cieszymy się, że mamy takiego partnera jak Lech UAM Poznań. No i cieszy też, że akurat frekwencja dzisiaj dopisała, ale jest to kolejny taki zespół z Ekstraklasy, który tutaj gościmy, bo wcześniej gościliśmy też Mistrzostwa Europy w piłce nożnej oraz w rugby, także mamy dobrą renomę i ten stadion idealnie pasuje do takich mniejszych rozgrywek pucharowych.
Kolejne spotkanie w ramach piłkarskiej Orlen Ekstraligi Kobiet na stadionie w Plewiskach rozegrane zostanie w sobotę 23 sierpnia o godzinie 12. Rywalem Lecha UAM Poznań będzie drużyna Pogoni Tczew.